No, mówcami nie jesteśmy, <laughs> tak powiem. Jak pastor Andrzej nam powiedział, no jakieś krótkie świadectwo powiecie, to ja już sobie pomyślałam, ojejku, będę musiała przed ludźmi stanąć, więc nie patrzę, udaję, że nikogo nie ma, żeby po prostu było mi łatwiej. Ale to słowo wstępne, co tutaj dzisiaj było, to powiem, że tak jakby było do tego świadectwa, że Jezus nas szuka, ale że też my szukamy, nieraz nieświadomie, nawet nie myśląc o tym, ale jednak wewnętrznie jest jakaś potrzeba. I teraz, jak to, jestem osobą obowiązkową, więc pastor powiedział świadectwo, tak, no to ja się wzięłam od razu, mówię, co z głowy, to z myśli, szybko napisałam. No i mówię do męża, weź się też za to, no bo to trzeba już mieć skończone, żeby już nic nie było gdzieś z tyłu głowy. No i wszystko było wspaniale. No ja przeczytałam swoje, on przeczytał swoje. I trochę powiem wam, że się zdziwiłam, bo od ponad 6 lat gdzieś jesteśmy nawróceni, no tak świadomie, ale jak będziecie słuchali mojego i męża, to zobaczycie, jak Pan Bóg działa na dwoje ludzi i w jednym momencie mamy epizody, które dotknęły i mnie, i męża w tym samym momencie. Każdy ma swoje życie przed, ale również, że to takie, dlatego uważam, że nasze małżeństwo, że my jesteśmy do czegoś powołani. Pastor Andrzej tu mówi, że nie potrzeba mówców, więc mam nadzieję, że jesteśmy do czegoś innego powołani. No i dobra, zacznę już. Dobra, mam na imię Marzena, mam 47 lat, wychowywałam się w rodzinie katolickiej, bardzo takiej dosyć rygorystycznej, było uczęszczanie na nabożeństwa, na msze. Dziadek działał aktywnie w kościele, babcia codziennie godzinę poświęcała na modlitwę. Nie wiem, do dzisiaj nie wiem, czy z Pisma Świętego, czy z jakichś książeczek, nie wiem, ale była godzina poświęcona. Więc moje nawrócenie to był długoletni proces, bo deklarację o oddaniu życia Jezusowi ja podjęłam w dniu pierwszej komunii. Ja byłam przekonana, że ja chcę iść z Jezusem na moją wiedzę, na tą, co Kościół katolicki pokazywał, uczył. I ja miałam takie przekonanie. Oczywiście była to deklaracja rozumiana w taki sposób dziecinny. No, próbowałam nie grzeszyć, nawet próbowałam, no ale wiadomo, nigdy się nie udawało.
Okres młodzieńczy nie mogę nazwać okresem buntu, ponieważ krótko byłam trzymana na smyczy, jak tak przysłowiowo mówiąc, a nie za bardzo chyba miałam charakter też taki, żeby się z niej wyrwać. Do kościoła chodziłam, bo musiałam. Mama mnie odpytywała, co było na kazaniu, kto miał kazanie, więc trzeba było iść, no bo żeby nie mieć kłopotu. Boga do swojego życia za bardzo nie mieszałam, no chyba że była trudna klasówka. A no jedyne, o co się modliłam, to mogę powiedzieć, że o dobrego męża. I zawsze wszyscy mówili, a brunet wysoki. Miałam takie głupie marzenia, proszę spojrzeć. Wysoki brunet. <laughs> Tak, także jak ktoś powie, że Pan Bóg nie ma poczucia humoru, ma. <laughs> Ale zawsze było to pragnienie o tym, żeby był to dobry człowiek dla mnie. Nie rozumiałam za bardzo, o co chodziło, ale żeby miał być dobry. Małżeństwo było dla mnie momentem wolności. Jak nieraz słyszę dzisiaj, jak ludzie mówią, że o, papier, coś. Dla mnie to była wolność, bo radość, że znalazła się osoba, która mnie kocha, a na dodatek mi prawie na wszystko pozwalała. Ja mogłam wszystko. Po prostu rzeczy, których mi w domu zabraniano, tak ja mogłam naprawdę wszystko. To jest właśnie ten tu osobnik, który mi na wszystko pozwalał. <laughs> No nie przesadzajmy, no bo to nie tak do końca, nie? No i tak więc do kościoła przestałam chodzić, no bo w końcu, kurczę, no mogę, po co ja mam chodzić, jak ja już nie muszę, no więc przestałam. No i żyliśmy własnym życiem. Pan Bóg gdzieś był u góry, gdzieś w niebie siedział, ale jak może nas widział, ale jak już widział, to od razu karał i no bo grzeszyliśmy, no to musiał się ukarać, więc taki groźny, srogi Bóg siedział gdzieś tam w niebie. Lata mijały, syn został wychowany w przekonaniu, że dekalog jest ważny, tak, musi tam wiedzieć, co jest. Sakramenty musi przyjmować, jak już jestem, to muszę wszystko mieć. Ale przede wszystkim miał liczyć na własne siły. To, co własnymi siłami, to jest najważniejsze. No i tak został wychowany. Uważałam, że grzeszę, ale przecież nikogo nie zabiłam, nie okradłam. No i tak sobie żyliśmy. Przełom mojego myślenia o Bogu i wierze nastąpił, gdy zobaczyłam muzułmanina modlącego się do swojego Boga. Robił to na polu, bez widowni, bez żadnych ceremoniałów. I ja po prostu przeżyłam szok. To było w drodze i po prostu to było nawet, nie wiem, czy to minutę trwało, nie umiem powiedzieć, bo to jechaliśmy, więc ale to mi tak utkwiło w głowie, że jaką ten człowiek musi mieć wiarę, skoro gdzieś na polu nikt go nie obserwuje, nikt nie robi, a on chce Swojemu Bogu składać jakieś modlitwy. Nie za bardzo tam się interesowałam tym, ale coś takiego. I stwierdziłam, jaka jest moja wiara? Czy ja ją w ogóle mam? Co to jest? Ja jestem pozorantka. No bo inaczej nie mogłam siebie nazwać. No co to miało znaczyć, skoro ten człowiek gdzieś tam, a ja tu uważam się za taką wspaniałą osobę. No i zaczęły się moje poszukiwania Boga. Nie wiem, Boga może za dużo powiedziane, ale ja po prostu uważałam, że coś jest nie tak. Zaczęliśmy chodzić do kościoła, no do którego powinniśmy chodzić, ale nie chodziliśmy. Więc zaczęliśmy do niego uczęszczać. No ale chodziłam, o fajne Ewangelie przeczytane, super, zaciekawiła mnie, no ale kazanie dotyczyło jakiegoś w ogóle czegoś innego. Albo jak już dotyczyło, 10 minut, koniec. Ja tutaj, a ciekawa czegoś tam, nie ma, koniec. No i niestety głód takiego jakiegoś poszukiwania cały czas był. No zaczęłam szukać, oczywiście otworzyłam raz Nowy Testament, żeby nie było, że nie otworzyłam. No ale przeczytałam, nie, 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 coś nie za bardzo mi to rozumiem, chyba to nie nasze czasy, to chyba nie. Także odłożyłam, nie, nie. No zaczęłam szukać książek o tematyce chrześcijańskiej. No może też nie za bardzo, bo nie miałam z nikim kontaktu, no to chrześcijański nie za bardzo może też wiedziałam, co szukać, nawet mi do głowy nie przychodziło, bo pamiętajmy, że to był okres długoletni, bo już trochę lat mam. No i miałam paru autorów, którzy, nie wiem, pewnie jakbyście nazwiska usłyszeli, to pewnie byście powiedzieli, co ona za bzdury czytała. Ale mam wrażenie, że Bóg robił grunt, bo wydaje mi się, że On widział moje serce, moje nieumiejętne działanie, szukanie i On dawał grunt. I nawet te książki, które dzisiaj, jak sobie o nich myślę, to mówię, o takie jakieś chyba niekonieczne, to jednak one dały jakieś pole do tego, żebym ja jednak poszła trochę dalej. No i była w tym kościele pewna tam różna takie ciężkie sytuacje w tej wspólnocie. No i zdecydowaliśmy jednej niedzieli po mszy, że nie możemy tu zostać, że nie będziemy, że to się już nie da i po prostu odchodzimy. No i tak zadecydowaliśmy w tą niedzielę, w następną niedzielę. No i co dalej? No i teraz co dalej? No odeszliśmy, no a gdzie pójdziemy dalej?
No i a że ileś lat wcześniej pewien kościół protestancki miał do wynajęcia garaże, więc ludzie wynajmowali i myśmy mieli też wynajęty garaż z tego kościoła. No i tam płaciłam regularnie, pastora gdzieś zobaczyłam, to dzień dobry, dzień dobry, no i na tym się kończyło. I tak w tym momencie, jak już zostaliśmy bez tego kościoła, bo już zrezygnowaliśmy, mówimy, a dobra, pójdziemy do tego garażowego kościoła, którego <laughs> wynajmujemy, no chyba nas nie wyrzucą. No i weszliśmy, pastor miał jakieś czytanie, nie powiem wam co, nie wiem, co było na kazaniu, nie wiem po prostu nic. Ludzi nie było, tutaj są tłumy, tak powiem, <laughs> tutaj jest tłum, tam po prostu była prawie pustka, ale jak wyszliśmy z mężem, to ja nie wiem, nie umiem tego opisać. No, może trochę bym mogła powiedzieć, jak zakochanie. Jak pierwszy raz się zakochacie, to takie uczucie jest gorąca, nie wiem, jakiegoś czegoś takiego. No nie wiem, jak to nazwać. I takie coś i ja spojrzałam na męża, on na mnie i musimy tu przyjść, musimy tu być. No i zaczęliśmy chodzić i zaczęliśmy, i dopiero jakby Pan Bóg otworzył mi oczy, to, co wszystko było zasłonięte. Jejku, ja zaczęłam rozumieć, co w tym Piśmie Świętym pisze. Jejku, przecież to jest takie nowoczesne, to nie jest nic takie z innej epoki, nie? I wszystko zaczęło się zmieniać. I świadomie oddałam życie Jezusowi z pół roku później, bo to tak można powiedzieć, oddałam świadomie. Drugi raz, no bo ten pierwszy, ta deklaracja była taka dziecinna. No i w tej chwili no działaliśmy, no jak umieliśmy, bardziej jesteśmy pracą działać niż słowem. Chociaż ja, mimo że nie mam jakoś takiego talentu i występów nie lubię, no, ale zawsze wychodziłam z założenia, że wiem, co przeżyłam i służę tym, żeby to mówić, bo może inni ludzie, którzy też mają takie jakieś rozterki, obawy, albo nawet na tym przykładzie zrozumią, albo zobaczą, zauważą, że rzeczywiście Bóg działa w życiu. No i w momencie, kiedy oddaliśmy życie Jezusowi, zaczęły się dziać cuda. No bo wcześniej to ja nie widziałam, że cuda były tylko w Biblii, no ale w życiu to nie było żadnych cudów przecież. Cuda to nie. I zaczęły się dziać cuda. I naprawdę okazało się, że z osoby, która uważałam się za osobę, no taka, no nie takie grzechy, tam małe jakieś, powszechne, czy jak to one lekkie się nazywają, Okazało się, że no nie zabiłam. No rzeczywiście nie mam nałogu jakiegoś żadnego, ale się okazuje, że jestem olbrzymią egoistką. I po prostu no nie mogłam wytrzymać, że tak mi Bóg pokazał, że ja mam tak wielki egoizm, który nie zdawałam sobie z tego sprawy, że w ogóle jest. I naprawdę tyle rzeczy, co Bóg uczynił we mnie, to okazało się, że ludzie, z którymi kiedyś nie potrafiłam mieć żadnych relacji, bo uważałam, że są tacy, nie tacy. Okazało się, że przez to, że mnie przemienił, że mnie zmienił, to okazało się, że ci ludzie zaczęli, może ich zmieniał też, ja nie wiem, ale ja uważam, że to ja zostałam zmieniona i ci ludzie się zmienili. I mało zaczęli, może, no bo to jest za dużo powiedziane, ale zaczęli mnie obserwować, zaczęli słuchać, co mówię i patrzeć, jak żyję. I widzę, że zmienia się ich życie. Nie wiem, czy oddadzą życie Jezusowi, czy nie, ale widzę w ich zachowaniu, że zmienili się, obserwując nas. No bo to akurat tutaj mówię o rodzicach Roberta, więc oni nas mają możliwość obserwować. No i tak właśnie sobie żyjemy z Jezusem i tak jesteśmy, no i tak, aha, tu miałam apel taki, bo tam takie coś też miałam. Apel dla tych, którzy nas oglądają, a jeszcze nie zdecydowali się oddać swoje życie Jezusowi. Jeżeli szukasz adrenaliny i twoje życie wydaje ci się nudne, to oddaj swoje życie Jezusowi, a nigdy już nie będziesz narzekał na nudę i brak emocji. Amen.
No nie wiem, czy jeszcze mam coś do dodania, bo praktycznie <laughs> żona już wszystko powiedziała, ale będę się starał przekazać, jak ja to czuję. No tak jak już żona wspomniała, mam na imię Robert, przyjechaliśmy z Chodzieży, z Wielkopolski do was. Mam 52 lata. Od 27... Dziękuję. Od 27 lat jesteśmy w związku małżeńskim razem. Ja urodziłem się w rodzinie, w której Bóg to było pojęcie, które no, funkcjonowało. No, jak wiadomo, w Polsce wszyscy wiemy o Bogu, wszyscy znamy, kim był Jezus, co On zrobił, ale tak nieszczególnie przykładana była waga do tego. Gdzieś tam święta, jakieś coś, aczkolwiek do świąt podchodziło się, że o, radość, dzień wolny, nie trzeba iść do pracy, pasuje. Jeszcze będzie dobre jedzonko, co zrobi mama czy tam żona.
No wiadomo, każdy z nas przechodzi jakiś tam wiek młodzieńczy, buntowniczy, no i mnie to nie ominęło. Koledzy, koncerty w Jarocinie, fajnie było, polecam. I tak życie spędzało się w zasadzie, teraz patrząc z perspektywy, no na niczym. Jakieś tam pragnienia, coś tam, ale to takie płytkie. Poznałem Marzenkę i się zaczęło. I w tym momencie się zaczęło. Małżeństwo, dziecko, mieszkaliśmy na stacji, wiadomo, każdy chce się dorobić. Patrzyliśmy jak najtaniej, no to wiadomo, warunki wtedy były prawie jaskiniowe. Miska, jakieś tam noszenie wody, mycie się wspólne, no masakra, obyście wszyscy tego nie doświadczyli. Pędziliśmy za pieniądzem, za tym, żeby tam mieć mieszkanie, żeby coś tam osiągnąć, dopóki jesteśmy młodzi, mamy siły. Boga w tym nie było. Wszystko uważaliśmy, że zawdzięczamy sobie, własnej pracy, tak, jeszcze w tym byliśmy utwierdzani wszem i wobec. Dobrze jest, dużo pracujecie, macie coraz więcej, z każdym rokiem coraz fajniej, idziecie do przodu. Nie było nawet czasu na to, żeby się zastanawiać, że to życie no tak ucieka w zasadzie na niczym, w pogoni za czymś, co jest nieosiągalne, bo do czego już doszliśmy, kolejne marzenia, kolejne pragnienia. Co już mamy, no dalej do przodu, jeszcze to, tamto. Ale przyszedł jakiś taki moment, że już mieliśmy fajnie ustabilizowane życie. Syn dorósł, mieliśmy mieszkanie, mieliśmy samochód, już było fajnie z tego. Stwierdziliśmy, że pora wyruszyć, tak troszeczkę popodróżować, zobaczyć, jak inni ludzie mają, może lepiej, może gorzej, co podbudowałoby, ale wyjedziemy. I pierwszym naszym takim dalszą podróżą, tak jeździliśmy do Hiszpanii, trochę tam do Włoch, ale taką podróżą właśnie był Egipt, co żona wspomniała. Nie lubimy, nie jesteśmy typem plażowym, co tam leżą, czy tam alkohol, to też nigdy mnie nie bawiło. Lubiliśmy zwiedzać, podróżować, obca kultura, wiadomo, zawsze człowiek w tej telewizji tyle się naoglądał, te piramidy, no fajnie tego. I jeździliśmy i tak jak mówimy, to był wieczór, jechaliśmy wspólnie i tego człowieka żeśmy zobaczyli. I to był normalnie taki strzał, że trudno to jest opisać. Przypuszczam, dla tych ludzi, co siedzieli obok, dwadzieścia kilka osób, to myśmy siedzieli przy tych szybach z rozdziawionymi paszczami i patrzyli na jakiegoś tam dziadziusia, co sobie się kłania na dywaniku.
Ale to był taki bodziec, że no niemożliwość, no jak to opisać? Z żoną wymieniamy się, te same odczucia, te same tego. Kolejna rzecz, która niemożliwa, no jak dwoje ludzi może przeżyć jedno i to samo w tym samym momencie. I zaczęło się już dziać. Zaczęło się w nas coś rozpalać. Wróciliśmy do domu, zaczęły się pytania, zaczęły się jakieś szukania. Chodzimy do tego kościoła, no ale jak już żona opisała, wychodziliśmy z niczym. Rozpoczęło się z kościołem protestanckim, gdzie tam doznaliśmy kolejnego natchnienia, ale wtedy się już rozpalił płomień. Wtedy dostaliśmy pokierowani na tory, że wyjaśniono nam, co się stało, żeśmy się nowo narodzili, że obudził się ten płomień, skierowaliśmy serce do Jezusa i nasze życie stanęło do góry nogami. Przestały nas interesować wszelkie pieniądze, bo po co? Mój dziadek miał fajne powiedzenie, mówi, ten piórnik jest taki wąski, że portfel ci nie wejdzie, jak przyjdzie twój czas. Więc to jest dobre podejście, bo pogoń za pieniędzmi jest pogoń za wiatrem. Nie złapiesz go, jakkolwiek byś się nie starał. Cuda dzieją się na co dzień, w każdym na naszym kroku, chociażby to, że tu jesteśmy. To jest kolejne świadectwo, które przypuszczam kiedyś opowiemy, jak to poskładamy sobie wszystko w spójną całość. Ale powiem, że życie bez Boga, bez Jezusa jest życiem pustym. Zawsze będziesz miał jakieś puste, próżne pragnienia, do których będziesz dążył i w momencie, kiedy to osiągniesz, się okaże, że co? Nie masz nic. Jesteś otoczony jakimiś sprzętami, jakimiś dobrami, jakimś czymś, ale się obejrzysz, ktoś ma lepiej. No dlaczego to nie ja? I ciągle jest za tym pogoń. A my tu musimy jak lud Izraela. Każdy musi swoją pustynię przejść, żeby dojść do tego raju. Dziękuję. Tyle chciałem się z wami podzielić. Amen.
Jezu, przyjmij dziś modlitwę, którą wznoszę w sercu swym. Nie chcę grzechu oddzielenia, pragnę łaski, mocy Twej. Wybacz, Panie, że upadłem, me pragnienia zwiodły mnie. Dzisiaj staję pod Twym krzyżem, przebacz, dotknij, podnieś mnie. Oczyść z grzechu, z nieprawości, uczyń czystym serce me, bym przed tronem Twym mógł stanąć i z radością wielbić Cię. Niech w Twej krwi wyprane szaty blaskiem chwały znowu lśnią. Łaska Twoja nad niebiosa wciąż dotyka, Jezu, mnie.